Wieczór.
Dobry wieczór. E, Ja chciałbym zamówić pizzę.
Halo?
E, dzi- Dobry wieczór, ja chciałbym zamówić pizzę.
Dobry wieczór, słucham jaką?
A mo e, można własne składniki podać?
To znaczy zależy, jaką pan chce, proszę pana, bo mamy dwadzieścia sześć rodzajów pizzy.
A czy można własną taką, jakbym chciał takie składniki?
Tak, oczywiście, jaką?
O, dziękuję ślicznie. To
Proszę bardzo.
<laughs> z ziemniakami?
Ale proszę pana, nie mamy ziemniaków.
Nie? A puree?
Nie.
Też nie?
Słucham? Czego?
Niczego, dobrze, przepraszam. Yy, no to z czym jeszcze można zamówić? Bo ja pierwszy raz w życiu zamawiam pizzę i właśnie nie wiem, i się zastanawiam, jaka by mi najbardziej smakowała.
Aha, aha, proszę pana, e, najczęściej zamawianą przez nas jest, jest prima.
A z czym ona jest?
E, ser, szynka, salami, papryka, boczek, pieczarki, cebula, czosnek, pepperoni.
Aha, bo ja bardziej z wioski jestem i chciałbym na przykład takie kopytka. Da się?
A nie chce pan pizzy wiejskiej?
O, dobry pomysł.
Skoro pan jest ze wsi, no to pizza wiejska bardzo do tego pasuje.
Yy, tak, bardzo. A z czym ona jest? Z jakąś wieprzowiną, tak?
Proszę pana, jest kiełbasą wiejską, cebulą kiszonym.
No to strasznie uboga.
Boga?
Tak, ja mam duże gospodarstwo.
To co panu do tej pizzy zarzuci?
Jakąś mąkę.
Może będzie
Nie, ale tak nie, tak już na poważnie, to jakiś kur, kurczak może, kawałki kurczaka wędzonego.
Ja nie wytrzymam, nie mogę się rozmawiać. Życzyć panu może do tej pizzy yy, mięso z kiełbasą kurczaka?
Może być, bo mama mi... <laughs> Nie mogę, kurwa. Ja nie mogę już.